Cześć, tu Inwestor na Etacie, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o ryzykach związanych z inwestowaniem dywidendowym. Następnie chciałem serdecznie podziękować za 1000 subskrypcji, które udało się osiągnąć w tak krótkim czasie. Zdaję sobie sprawę, że tematyka inwestycyjno-finansowa jest w naszym kraju niszowym tematem, dlatego nie oczekuję, aby filmy, które publikuję, osiągały setki tysięcy wyświetleń. Jednak Wasze komentarze i bardzo pozytywny odbiór moich materiałów motywuje mnie do dalszego dzielenia się z Wami przygodami związanymi z inwestowaniem w spółki dywidendowe. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza dla zasięgu. Także jeszcze raz serdeczne podziękowania. Jak już wiecie, jestem gorącym zwolennikiem inwestowania w spółki dywidendowe. Na chwilę obecną są to spółki z GPW. Podjąłem taką decyzję 4 lata temu, kiedy zaczynałem swoją przygodę z inwestowaniem. Postanowiłem, że najbliższe 5 lat poświęcę na inwestowanie w spółki dywidendowe z GPW w celu zdobycia niezbędnego doświadczenia i zbudowania początkowego kapitału, a następnie po 5 latach podejmę decyzję, w jakim dalszym kierunku będę zmierzał ze swoimi inwestycjami. Tak jak wiecie, w moim portfelu znajduje się 28 spółek. Są to spółki z wielu branż. Staram się swój portfel dywersyfikować, dlatego że mam z tyłu głowy to poczucie, że pomimo tego, że uważam inwestowanie w spółki dywidendowe za stosunkowo bezpieczne, jednak związane jest z tym wiele ryzyk, o których dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć. Poznawanie tych ryzyk, zdobywanie doświadczenia kosztowało mnie jakąś część mojego kapitału, ponieważ popełniając błędy i starając się z nich wyciągnąć jakieś wnioski, okazywało się, że podejmowałem te decyzje czasami błędne, no i były one dosyć kosztowne. Podzielę się z Wami moimi historiami, tak abyście Wy nie musieli powielać moich błędów i płacić za to własnym kapitałem. Tutaj jeszcze pokażę Wam, że na przykładzie spółki Coca-Cola, która jest wzorowym przykładem arystokraty dywidendowego z amerykańskiej giełdy. Tutaj spójrzcie na historię wypłacanych dywidend przez spółkę Coca-Cola. Są to bardzo przewidywalne liczby. Tak naprawdę spółka ta rok do roku zwiększa wypłacane dywidendy. Dzięki temu można tak naprawdę oszacować nawet ile będzie wynosiła ta dywidenda za 5 lat. Mówię o tym dlatego, że na naszej GPW niestety jest niewiele przypadków takich spółek, jednak uważam, że pomimo tego, że spółki z GPW nie są tak idealnymi przykładami jak te amerykańskie, to nadal możemy znaleźć wiele interesujących spółek i warto od tego zacząć, dlatego do tego Was serdecznie zachęcam. Jednak tak jak już wspomniałem, z inwestowaniem dywidendowym związane jest również wiele ryzyk.
o którym postaram się Wam opowiedzieć. Pierwsze ryzyko nazwałem piękne liczby to nie wszystko. To ryzyko związane jest z tym, aby nie patrzeć tylko na liczby, czyli przychody, zyski, a także historię wypłacanych dywidend, gdzie tutaj dla tej spółki to była dwucyfrowa stopa wypłacanych dywidend. Jednak ja pamiętam, inwestowałem również w tą spółkę. Jest to spółka Inter RAO, która uchodziła za taki łakomy kąsek, jeżeli chodzi o spółki dywidendowe z GPW, gdzie doskonale pamiętam, że była polecana przez wielu youtuberów jako taki wzorowy przykład spółki dywidendowej, która ma wspaniałe wyniki, bardzo chętnie dzieli się dywidendami z akcjonariuszami. Jednak po bliższemu zapoznaniu się z raportem tej spółki okazało się, że spółka ta, pomimo tego, że budowała się na spółkę handlującą zieloną energią, spółkę, która posiadała farmy wiatrowe na Bałtyku i uchodziła za dystrybutora zielonej energii, po dokładnym przyjrzeniu się raportowi okazało się, że przychody tej spółki z produkowanej energii elektrycznej to było 5 milionów euro rocznie, a pozostałe 311 milionów, tak jak tutaj widać w raporcie, pochodziło z energii, która była jedynie dystrybuowana. Także okazało się, że spółka ta jest tylko taką wydmuszką, która handluje energią elektryczną. Kolejnym ryzykiem, które związane jest z inwestowaniem w spółki dywidendowe, to struktura akcjonariatu. Wracając do spółki Inter RAO, która dokładnie takim przykładem jest, aby patrzeć również na strukturę akcjonariatu, okazało się, że większościowym akcjonariuszem tej spółki jest spółka RAO Nordic OY, która była spółką zarejestrowaną w Finlandii, która z kolei była podmiotem podlegającym pod rosyjską spółkę produkującą energię elektryczną z grupy RAO. Także bardzo boleśnie przekonali się o tym akcjonariusze tej spółki z racji tego, że po wybuchu wojny na Ukrainie notowania tej spółki zostały zawieszone. No i tak naprawdę akcjonariusze, którzy posiadali kapitał zainwestowany w tą spółkę, no, tracili swoje pieniądze. Myślę, że to była bardzo bolesna lekcja inwestowania dywidendowego dla wielu akcjonariuszy i okazuje się, że inwestując w te, nazwijmy to, bezpieczne spółki dywidendowe, również można stracić. Kolejną spółką jest spółka Dębica, która pomimo tego, że w moim odczuciu jest fenomenalną spółką, ponieważ posiada bardzo bogatą historię wypłacanych dywidend, jej wycena jest dosyć atrakcyjna, posiada naprawdę bardzo interesujące wskaźniki finansowe. Jednak w tej spółce głównym problemem jest właśnie ta struktura akcjonariatu, czyli posiadanie większościowego pakietu przez korporację Goodyear, która tak naprawdę podejmuje decyzje, które w moim odczuciu są krzywdzące dla akcjonariuszów mniejszościowych, na przykład tutaj umowa pożyczki. No to nie jest jednorazowe zdarzenie.
Te pożyczki, z tego co obserwuję spółkę Dębica, występują tak naprawdę co rok. Firma Goodyear traktuje spółkę Dębica jako taką swoją kurę znoszącą złote jajka, z którymi się za bardzo nie chce dzielić z akcjonariuszami mniejszościowymi, także trzeba mieć na względzie właśnie również takie czynniki. Kolejne czynniki, które ująłem, to payout ratio oraz dividend yield. Są to wskaźniki, które związane są z wypłacanymi dywidendami. Payout ratio, czyli wskaźnik wypłaty, no to jest taka liczba, która informuje o tym, jaką część zysku, wypracowanego zysku netto spółka przeznacza na wypłacanie dywidendy. Czyli jeżeli na przykład spółka w roku rozliczeniowym zarobiła 10 milionów złotych, przeznacza 8 milionów złotych na wypłaty dywidendy, no to payout ratio będzie 80% w takim przypadku. I tutaj idąc dalej, kolejnym wskaźnikiem dividend yield, czyli stopa dywidendy. Jeżeli taka spółka będzie miała 2 miliony akcji, no to na jedną akcję będzie przypadało 4 zł wypłaty, co przy kursie aktualnym 40 zł da dividend yield, czyli stopę dywidendy na poziomie 10%. Tutaj warto zwracać uwagę na te wskaźniki. Mówię o tym dlatego, że w moim odczuciu warto brać pod uwagę, że jest kilka parametrów, które należy brać pod uwagę w tym przypadku. Czyli spółki, które już są rozwinięte, mogą mieć bardzo wysoki wskaźnik payout ratio, ponieważ już nie potrzebują przeznaczać znaczących środków na inwestycje, na rozwój, dlatego tutaj ten payout ratio może być wyższy. Natomiast jeżeli mówimy o spółkach mniejszych, rozwijających się, jeżeli one będą miały wysoki payout ratio, może to informować o tym, że spółka za bardzo nie ma pomysłu, co robić z nadmiarem gotówki. Należy również brać pod uwagę zdarzenia jednorazowe, które mogły wpłynąć na wynik w danym roku rozliczeniowym spółki, gdzie zostanie ten jednorazowy zysk wypłacony w postaci dywidendy. No i tak naprawdę nie będzie to powtarzalne rok do roku. Tutaj przykładem takiej spółki jest Scope Fluidics, która wypłaciła w poprzednim roku bardzo sowitą dywidendę. Tak naprawdę dividend yield był na poziomie 40%, gdzie ten zysk pochodził ze zdarzenia jednorazowego, ponieważ spółka ta nie osiąga regularnych przychodów, a ten zysk pochodził ze sprzedaży praw do patentu, dlatego taki jednorazowy zysk, no nie można takiej spółki traktować jako spółkę dywidendową, bo w kolejnym okresie rozliczeniowym już taki wynik nie będzie do powtórzenia i no nie można oczekiwać, no moim zdaniem, jakiejkolwiek dywidendy. Dlatego trzeba mieć na uwadze, że nie zawsze wysoki dividend yield, czyli stopa dywidendy i payout ratio może oznaczać, że to będzie powtarzalne. Trzeba mieć na uwadze, że te wskaźniki w wysokim pułapie powinny zapalać czerwoną lampkę i tak naprawdę dawać nam pewne ostrzeżenie. Kolejnym czynnikiem, który uwzględniłem, to dywersyfikacja biznesu oraz źródła przychodów. No tutaj pod tym punktem można by ująć po raz kolejny spółkę Inter RAO, którego źródłem przychodów był handel i obrót energią elektryczną produkowaną przez rosyjską spółkę matkę. Tutaj kolejną spółkę, którą uwzględniłbym w tym podpunkcie, jest spółka Stalexport Autostrady, która tak naprawdę pomimo tego, że rok do roku wypłaca naprawdę solidne dywidendy, posiada rok do roku rosnące przychody, bardzo powtarzalny biznes, no jednak tak naprawdę uzależniona jest bardzo silnie od jednego aktywa, które posiada, czyli autostradę A4 na trasie Katowice-Kraków. Nie mówię, że ta spółka jest zła, ale trzeba mieć na uwadze, że jeżeli spółka naprawdę opiera swój biznes tylko na tym jednym aktywie, które w wyniku regulacji może zostać chociażby sprzedana, może to całkowicie zniszczyć biznes tej spółki i możliwe będzie gwałtowne załamanie na kursie akcji takiej spółki, dlatego uważam, że takie czynniki trzeba mieć na uwadze. Kolejny czynnik, który wyszczególniłem, nazwałem zbyt małe, by rosnąć. Tak jak wiecie, na moim radarze znajdują się również spółki małe, które nawet nie znajdują się w SWIG 80, jednak zdecydowałem się w nie również inwestować. Jest pewna granica, którą należy brać pod uwagę, czyli spółki, które są naprawdę bardzo małe i może być to w tym przypadku czynnik tak naprawdę eliminujący możliwość inwestowania w taką spółkę. Jednym z takich przykładów jest spółka Polwax, która kilka lat temu była przeze mnie rozważana jako jedna ze spółek, która może być warta inwestycji. Rozpoczęła wypłacanie dywidend, posiadała dobre wyniki finansowe, powtarzalne, jednak okazało się, że spółka ta podjęła inwestycję rozbudowy swojego zakładu, na który nie była gotowa finansowo. I tak naprawdę w wyniku tej inwestycji, która tutaj była prowadzona przez spółkę Orlen Projekt, okazało się, że spółka musiała, tak jak widzicie tutaj w tym raporcie, dokonać ogromnych odpisów finansowych z racji prowadzonych procesów sądowych. Dlatego trzeba mieć na względzie, że takie małe spółki, które posiadają niską wycenę, co związane jest również często z niskimi zyskami, będzie bardzo trudne dla takich spółek, aby sądzić się z takimi kolosami jak chociażby Orlen Projekt i okazuje się, że jedna taka sprawa sądowa całkowicie niszczy biznes tej spółki i nie wygląda to dobrze. Spółka ta również można by uwzględnić tutaj kolejne ryzyko, o którym wcześniej mówiłem, czyli dywersyfikacja przychodów. Spółka ta opiera ponad 50% swoich przychodów na umowie z Biedronką, czyli z Jeronimo Martins, ponieważ produkuje ona wkłady do zniczy i tak naprawdę cały swój biznes opiera na tej umowie długoterminowej z Biedronką, gdzie w przypadku niepodpisania tej umowy, jeżeli Biedronka wybrałaby innego dostawcę tych wkładów, no to byłoby ogromne ryzyko bankructwa takiej spółki. Ciekawym przykładem jest spółka Relpol, która, tak jak widzicie, posiadała kiedyś bardzo ciekawą historię dywidend, posiadała dobre przychody, tyle że niestety obracała na zbyt małych liczbach. Spowodowało to problemy w przypadku podjęcia rozwoju biznesu i rozpoczęcia inwestycji. Okazało się, że spółka ta nie była w stanie jednocześnie kontynuować wypłaty dywidend, a inwestycje, które okazały się troszeczkę zbyt duże jak na możliwości finansowe tej spółki, no okazuje się, że stały się bardzo problematyczne. Nie mówię, że ta spółka jest zła, być może poradzi sobie z tymi inwestycjami, jednak okazuje się, że te pieniądze zainwestowane w tą spółkę, no jeżeli bym to zrobił te 4 lata temu, no to tak naprawdę byłbym na minusie, jeżeli uwzględniłbym inflację, dlatego tutaj no tak małe spółki trzeba mieć na uwadze, że będą miały problemy przy rozwijaniu się. Również będzie utrudnione dla takich spółek zdobywanie odpowiedniego finansowania dłużnego, dlatego tutaj jest kolejny taki czynnik decydujący. Kolejnym czynnikiem, na który należy uważać w przypadku inwestowania w spółki dywidendowe, to lokalizacja siedziby firmy. Ten podpunkt, no to najlepszym przykładem, dlaczego ma to ogromne znaczenie, jest spółka Kernel, która okazała się, że mając siedzibę w Luksemburgu podlega pod jurysdykcję tamtejszego prawa i okazuje się, że bardzo ograniczone jest prawodawstwo polskich organów nadzorujących, w tym KNF-u. Bardzo boleśnie przekonali się o tym akcjonariusze spółki Kernel, którzy no, inwestowali w spółkę solidną, która wypłacała dywidendy rok do roku, bardzo dobre przychody. Spółka w solidnej branży agro, gdzie tak naprawdę no, miejsce siedziby tej spółki no, zadecydowało, że akcjonariusze mniejszościowi są bardzo pokrzywdzeni i okazuje się, że niewiele można z tym zrobić. Tutaj kolejnym przykładem takiej spółki jest również chociażby spółka Asbis, której jestem również akcjonariuszem. Jednak no, mam świadomość, że spółka ta ma siedzibę na Cyprze. Należy również uwzględniać czynniki związane z poborem podatków u źródła, czyli w przypadku spółki Asbis, jeżeli siedziba jest na Cyprze, podatek nie jest pobierany u źródła, trzeba samodzielnie rozliczać podatek z dywidend spółki Asbis. Dlatego tutaj no, lokalizacja tej siedziby, jak widzicie, jest ryzykiem, które również należy brać pod uwagę. Ostatnie ryzyko, które wyszczególniłem, to puste obietnice zarządu. To, o czym bardzo boleśnie się przekonałem, rozpoczynając inwestowanie No to uważałem, że to, co ogłasza zarząd, jakieś wezwania czy strategie, to traktowałem to jako taki pewnik. Jednak po czasie okazało się, nauczyłem się na spółce Toya, to było około 4 lata temu, kiedy kurs tej spółki był na bardzo atrakcyjnych poziomach. Zarząd ogłosił, że będzie rozpoczynał skup akcji. No i ten skup akcji został ogłoszony przy kursie, z tego co pamiętam, około 5 zł. Zostało ogłoszone, że nastąpi skup akcji po 5,70 minimum. Uznałem to jako możliwość szybkiego, łatwego zarobku. Zacząłem nabywać akcje tej spółki, licząc na szybki zysk, po czym okazało się, że zarząd spółki wycofał się całkowicie z tego rozporządzenia. No i tak naprawdę kurs po tej informacji runął, co kosztowało mnie pewien procent mojego kapitału i jest to tak naprawdę jedna z przyczyn, dlaczego inwestuję w ten sposób, jaki inwestuję, czyli rozdzielam swój kapitał pomiędzy wiele spółek i przede wszystkim nie zawierzam temu, co obiecuje zarząd, ponieważ trzeba mieć ograniczone zaufanie do tego, co mówią zarządzający tą spółką, ponieważ każdy obiecuje wysokie przychody, zyski, jednak bardzo często są to obietnice bez pokrycia, na co trzeba brać uwagę, aby się nie sparzyć. Jest to kontynuacja serii Inwestowanie dla początkujących, gdzie w pierwszym odcinku tej serii opowiadałem, w jaki sposób selekcjonuję spółki do portfela i tutaj w tym odcinku pokazuję Wam czynniki, które należy brać pod uwagę przy eliminacji kolejnych spółek, które chcielibyśmy dodać do portfela. Pamiętajcie, że tutaj jeden czynnik nie musi być takim czynnikiem od razu eliminującym, ale warto każdą taką spółkę oceniać pod względem tych kryteriów, które opisałem, dawać punkty na przykład w skali od 0 do 10. No i te spółki, które mają najmniej punktów, w moim odczuciu należy zastanowić się, czy warto podejmować takie inwestycje. Pamiętajcie, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, jestem pracownikiem na etacie, niezwiązanym z branżą finansową, inwestycyjną, dlatego pamiętajcie, aby starać się wyciągać z tych filmów jakąś wiedzę dla siebie, ale decyzje zakupowe, inwestycyjne podejmujcie samodzielnie, ponieważ to są wasze pieniądze, wasza przyszłość. Cześć, do następnego.